Morda z tej strony, lecimy misję Hidden Valley. Polega ona na pokonaniu tunelu z punktu A do punktu B. Szczerze mówiąc, nie lubię tej misji. I w ogóle jest zbędna. No, zazwyczaj w Hitmanie mamy jakiś cel do sprzątnięcia, a tutaj po prostu musimy przejść przez tunel. Znaczy raczej przejechać przez tunel. Jest to dosyć męczące. Na początku czekamy na reakcję pierwszego strażnika. Po prostu musi się obrócić. My sobie zbieramy kusze i bełty i skradamy się za nim. Chowamy się za drzewo. I gdy nasz strażnik zacznie się wracać, po prostu wbiegamy sobie do chatki. Tutaj czekamy. Ja sobie tu lubię zapisać. <clears throat> O, na tego właśnie strażnika. On wchodzi do tego pomieszczenia, robi sobie tutaj jakiś patrol i wraca. I jak w momencie, gdy on wraca i wychodzi do drugiego pomieszczenia, my musimy tam zejść i zaobserwować, co on tam robi. On już wyszedł.
I teraz tak, dlaczego zaobserwować, co on robi? Bo on teoretycznie powinien pójść do pomieszczenia tu u góry. Ale niestety czasami mu to nie wychodzi. On sobie wtedy czasami nie daje nam możliwości cichego przejścia. Tak jak teraz zresztą. I po prostu no, nie możemy tego przejść. Ale sprzątamy go i wychodzimy sobie tutaj. Czekamy na ciężarówkę. I też radzę wam w ciężarówce zapisać, bo dzieją się tu rzeczy niestworzone w tej misji. <clears throat> I należy wykorzystywać w tej misji hałas, jaki robią ciężarówki. Nie zawsze to wychodzi, ale zaraz wam pokażę, na czym to mniej więcej ma polegać. Krótki stop.
やめやめやめ。
Ci nas teoretycznie
なんじゃらほい。
podbiegamy spory kawałek.
やめやめ。
Dlaczego oni nas zauważyli?
なんじゃらほい。
Przebiegamy aż tutaj. Ale no, widzicie, już mamy zepsutą akcję z góry, bo zauważyli nas, gdy jechaliśmy ciężarówką. To się nie powinno stać i w ogóle nie wiem, dlaczego to się stało. Na każdym filmiku, jaki prawda, widziałem, jadąc ciężarówką, nikt nikogo nie zauważał, nie? A ja niestety mam taki problem, że mnie zauważą.
やめやめやめやめ。
No i widzicie, i dlaczego oni mnie widzą? Tego nie rozumiem.
なんじゃらほい。
O, ciężarówka go przejechała. Wysiadamy.
やめやめ。貴様何やってんだよ。
I czekamy aż...
なんだこりゃ。
No nie czeka. No widzicie, jest coś nie tak z tym. Widzą nas od razu, więc może ja wysiądę z tej ciężarówki i po prostu zakradnę się jakoś.
Naprawdę, szczerze wam powiem, że nie mam pojęcia. Bo tu wychodzi gdzieś dwóch strażników, trzech. Widzą nas od razu. Może tutaj dopiero wsiąść. Trzeba. I dopiero stąd pojechać. No zobaczymy. <clears throat> Teraz to nasza ciężarówka w ogóle nie jedzie. Żeby było śmieszniej. Dlaczego to cię... O, teraz jak chciałem wyjść, to ona jedzie. No. I na pewno musimy wysiąść tutaj. I teraz jest zasadniczy problem, bo tutaj ta ciężarówka ma jakiś tam pit stop. I my musimy się skitrać za tym filarem i poczekać do momentu, aż dwóch strażników tutaj zrobi split, czyli rozdzielą się po prostu. Albo poczekać, aż ciężarówka zacznie odjeżdżać.
Yame! Yame! Yame!
I po prostu za tą ciężarówką pobiec i dogonić ją, co jest też, jak widzicie, nie lada wyczynem. No, chyba na nas nawet poczeka. No to wsiadamy do ciężarówki. <clears throat> I teoretycznie najtrudniejszy moment jest za nami, ale czy nas ktoś tutaj jeszcze zauważy, czy nie? Szczerze wam powiem, nie mam pojęcia.
Najgorszy pit stop teoretycznie jest za nami, a tu mamy multum strażników. Tak więc pokazałem wam mniej więcej, jakie są bugi, czego się należy wystrzegać. Być może to nie bugi, tylko po prostu robię coś za szybko bądź za wolno i po prostu no, strażnicy mnie widzą. Ale tutaj najtrudniejsza jest ta kontrola, którą się omija, jak jest tam czterech strażników w jednym miejscu. Jak się to ominie, to już wsiada się tylko do ciężarówki i nie ma żadnego problemu, żeby wyjechać. I ciężarówka wjeżdża na dwór. Wysiadamy i po prostu biegniemy w lewo do wyjścia. Mamy nawet Silent Assassin, także nie jest najgorzej. To było na tyle, dzięki, cześć.